Ukraina. Państwo wystawiło pierwsze więzienie na sprzedaż. Ukraina. Rozpoczęła się wielka wyprzedaż więzień. Równowartość ponad dwadzieścia dziewięć milionów złotych, czyli dwieście dwadzieścia milionów hrywien, to cena wywoławcza podkijowskiego zakładu karnego, którego chęć sprzedaży ogłosił minister sprawiedliwości Ukrainy Denys Maluśka. Ruszyła wielka wyprzedaż więzień, napisał na Facebooku. Władze zapowiadają, że większość przychodów ze sprzedaży zostanie wykorzystana na rozbudowę infrastruktury. Wielka wyprzedaż więzień doszła do etapu pierwszej aukcji, napisał na Facebooku ukraiński minister sprawiedliwości. Jeśli ktoś ma zbędnych dwieście dwadzieścia milionów i chce nabyć niewielkie więzienie kilka kilometrów od Kijowa, link poniżej, dodał szef resortu. Zaznaczył, że siedemdziesiąt procent przychodów ze sprzedaży będzie przeznaczony na rozbudowę nowej infrastruktury więziennej, odpowiadającej europejskim standardom. trzydzieści procent ma trafić do budżetu państwowego. Fundusz Mienia Państwowego informuje, że cena wyjściowa więzienia, które jest przedmiotem sprzedaży, wynosi ponad dwieście dwadzieścia milionów łach. Według agencji Ukrinform ostatnich więźniów z tego zakładu w miasteczku Kociubyńskie przewieziono w dwa tysiące dziewiętnastym rok. Jesienią wiceminister sprawiedliwości Ołena Wysocka przekazała, że na Ukrainie jest dwadzieścia siedem więzień, które nie były wykorzystywane w ostatnich dwóch latach i trafią na sprzedaż przez Centralny System Zakupów Państwowych Prozorro.